Dobra, to do zobaczenia za dwadzieścia minut po przerwie. Tylko jeszcze do strefy wejdę.
No co? No gościu, ale po prostu wiesz, że możesz grać na kablu w Fortnite'a.
Nie. Nie wiem.
No to kup sobie po prostu dłuższy kabel, jak masz jakiś problem.
Nie kupię.
Jakby kabel nie jest jakimś takim rzeczą.
Do widzenia.
D K X chociaż ma Z W to i nie będzie wracał, to mógłby chociaż nam oddać swoje ekwipunek. Swój ekwipunek. Nie, nawet po polsku nie umiem mówić. Jezus Maria. Jest taran, to będzie można właść szybko. Dobra, wjeżdżamy.
A ten, ten jakoś dziwnie się tym taranem jeździ.
On coś tańczy, on tańczy emotkę kaktusa.
<gasps> O jest. <laughs>
Rusza się, rusza się, bo to są ze snajpy. <laughs> Strzela do nas ze snajpy, co jest? To super, że zwracamy swoją uwagę przez pół mapy.
A bugujemy tę rolkę. Buget tyrolka.
Patrz, zrób tak, że ciągle do tyłu, ciągle klikasz kwadrat, ciągle gałką do tyłu, ciągle klikasz kwadrat. O, Alex do, do czegoś strzela, to można pójść zobaczyć. Ale pewnie do powietrza, jak zwykle.
Pewnie do nas. Może by nam się wspólnie, mam dziewięćdziesiąt trzy złote.
No to ja dwieście czterdzieści... Dobra, gdzie ten P M, który wyrzuciłem? Halo? Ja tu rzuciłem P M.
Ej, siu.
Alex, podbuduj się. Pod górkę.
No mi szkoda maców, ja nie mam maców, panowie.
Same skiny chyba.
Może. B.
Mówiłem, że trzeba ich podjechać wcześniej.
Okej. Jak coś, to jakiś Spider-Man tu sobie lata.
O, celują do nas, celują do nas.
Widzę. Na Spidermanie wchodzi.
Dokładnie, dokładnie. Celna uwaga.
Ała, prawie dostałem.
Dajcie mac. Daj mi macy, Benek. Beno.
No tu masz budowany.
Beno.
Znowu dostał mega dużo. Za zero znowu dostałem, co się dzieje? O kurde.
A, no i muszę swoje cenne macy marnować. Ja mam tak mało materiałów. Potem musicie mi oddać.
No to trzeba pozbierać.
Kasztan celuje.
Nie no, trzeba ze snaj... No to trzeba, bo nie kultura mi da chodzi.
No bez kitu.
Czemu nie martwa?
Jezus Maria, oddaj mi sto maców.
Kurde, nie mam przestrzału.
<laughs> Oni, oni w trzy osoby do mnie celują.
O. Ej, ma... Ej.
Ej, no nie, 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 bo
Oddaj mi sto maców.
Dostał głowę, głowę.
oni w trzy osoby do mnie celują.
Ej, ja pod budowlami, będę patrz skąd ja strzelam do nich, a oni mnie nie widzą.
Daj mi sto maców.
Aha, dobra, w taki sposób. Zaraz cię zgłoszą i będziesz miał reporta o Epic.
Za co? No, mo możesz mi nie wchodzić pod celownik.
Znowu dostał po kewie, po kewie, po kewie.
Daj mi sto maców.
No. Nie dam ci maców.
Ale ja przez ciebie straciłem sto maców.
A nie, o, już tak nie zrobimy, bo strefa tu jest, kurde. Nie, no oni znowu mają strefę.
Jezu, prawie dostałem. Daj mi sto maców.
Ej, czy dacie tu...
Nie mają.
No.
No to...
Nie mają, nie mają, zobacz, nie mają.
Możesz? Teraz już z dwóch stron jesteś.
Eee, Mabador, jesteś mi winien siedemdziesiąt maców.
Ale są bambiki i tak.
Dzięki.
Ej, tu jest czterech
No.
To jeszcze.
typów, co się dzieje?
Idziemy Spidermanem? Czy nie?
O kurde.
Ja też nic nie widzę.
No, no to...
Ja mam launchpada. Użyłem launchpada, panowie.
Gdzie jest launchpad?
Użyłem launchpada tam. Użyłem tam launchpada.
Aha. Fajnie, panowie.
dwanaście. Benek, ja mam splaszę, to splaszę użyję jedną. Wie, Alex, to przyjdziesz do nas?
Stop it. Get some help.
Nie wiem.
Daj do krzaka, do krzaka, do krzaka, jak bambiki.
Nie, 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 trochę dalej.
Do krzaka.
Chryste, panowie.
Nie, tu, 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 tu.
Ale, dobra, to chodźmy i ja splaszę rzucę.
Ile masz splaszy?
A no jak zawsze nie zostawili.
Cześć.
A co właśnie z was koledzy.
To dwa tylko.
Strefa.
O kurde, skolapsowali mnie kasztany. Nie, rip. Rip Bozo. Chłop mi zrobił rip Bozo.
Ja chcę zobaczyć, jak on umiera.
Nie no, rip. Dawaj, Mawadora, Mawadora.
Ależ piękny widok. Co tam miauczysz, Benek?
Ajajaj.
Co tam miauczysz? O, przy okazji uleczyłeś jakiegoś miłego typa w krzakach. No i widzisz,
<laughs>
Tak, tak.
i to jest fajny ga-
Nie, już rip, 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 rip.
Ale przynajmniej drugie miejsce, top dwa, let's go.
Hello, Bozo.
No.
Dla mnie wygraliśmy. Wiesz, Rafał, że możesz być na World Cupie. Hmm. Chciałbyś być na World Cupie, Rafał?
Nie.
Dlaczego nie? Rafał, dlaczego nie?
To tu leci. Nie, no jakiś team tu leci, jakiś debil nie umie lotni otworzyć.
Rafałku, dlaczego?
Launchpad, launchpad, panowie, let's go.
Rafaelo. E, Rafaelo.
Nice.
Let's go.
Rafał.
Launchpad najlepsza broń na start.
No co?
Dlaczego, dlaczego nie chcesz?
Bo nie chcę.
<laughs> Ja bym chciał.
Wolę nie.
Ja bym chciał. Epic Games, if you watch this video, I want...
Chyba że może bym jakiś za nieważne jakie miejsce, za sam udział bym dostał jakieś pieniądze.
Yeah, yeah.
To może tak.
I want to... I, I want to play on World Cup.
Ale co, co pieniądze?
Za udział.
Pady mam.
A do mnie już, już do mnie strzelają.
No a ja jeden.
O. I co, dumny z siebie jesteś?
No i dobrze. Tak.
Tak, bo to ty zginiesz, a nie my.
No.
No i super, i właśnie to, to tacy was koledzy. Ja jestem bity przez cały team, a wy nawet nie
No to ty się podjeżdżasz z typami, ja
O.
pomagacie.
nawet nie mam nic, nie widzę nic na ekranie, bo jest jakaś mgła.
Ale Spider-Man to w ogóle w drugą stronę jest. My do strefy musimy.
No ale wiesz, Spider-Man to sobie pójdziemy do strefy na easy.
No ale to nie w tą stronę jest Spider-Man. Chyba że ty chcesz innego Spider-Mana.
Nie, no tego samego. No ale potem możemy przecież...
No nie.
Jezu, co ci szkodzi?
Wszystko. Dostał, a nie ma kewa.
Aha, fajnie. Fajnie, że mnie teleportuje.
Ma kewa.
A no to, to w innego strzeliłeś, bo ja strzeliłem takiego za dwadzieścia bez kewa.
Nie no, żartuję, nawet nie trafiłem go. Dobra, chodźcie. Chodźcie, bo ja to lutowałem, co wy robicie?
Nie no, żartuję, <laughs> nie trafiłem go.
Lutujemy.
Pokczamp, pokczamp, zlagowało mnie. La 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 la.
Czemu nie wyjdziesz po prostu z motorówki? Bambo. Bambo.
O, super.
No, cze- czemu po prostu nie wyjdzie?
O, zginął.
O, wywaliło mnie.
<laughs> Czemu nie wyjdziesz?
No bo mnie wywaliło.
Patrz. Jazda, jazda, jazda. Hu, hu. Gdzie ten taniec jest? Oh yeah. Oh yeah, kowbojka. Oh yeah. Oh yeah, boy.
No, kradniemy lód.
Czekaj.
To co?
Mm. Trzeba zbudować to. To, to, to. I tutaj jak, taka imitacja rury. O, i tu jest loża. <laughs>
Nice.
Benus, ty jesteś tu jeszcze?
No, no i oczywiście, że nie działa.
Bonus. Mm.
Co ja?
O, jesteś jeszcze.
No.
B G C.
Żyjesz. To co, kampimy się.
Ta. Dobra, to ja sobie tutaj znajdę jakąś fajną kanapę.
No.
Jak prawdziwy mężczyzna. Będę oglądał te... Nie ma kanapy.
I siedzimy przed telewizorem, no.
Zrobię samemu. Czemu tak zrobiłeś? No.
No.
Jeszcze jakieś piwko. O, się zro...
Ale fajny film.
No ale... O mój Boże. O.
A.
No dobra.
Taki... Jakby to powiedzieć... Nie, no ale głupia gra, nie mogę, ale to jest gówno.
No i to. Czekaj. Nie, no po co jaki pad? Jezus Maria, co ty robi? Panato, panato. Ciu, ciu. Łatwiutko.
No nie, no zepsułeś mi wszystko.
Dobra, ja ten...
I dyskiem w ryj.
Kończę. Dobra, trzyma.
Do widzenia.
No i nice.
Dobijaj, dobijaj. Tak jest.
Nice, nice, nice. Nie, nie, strzelają mnie. Juhu. Siema. Nie, nie trafisz mnie, nie trafisz mnie, nie trafisz mnie. Jesteś słabym kidosem, jesteś słabym kidosem.
No, uciekam, uciekam. No nie, no zostawcie mnie. To oni się tak uwzięli.
Ja to jeszcze masz trochę wpadów.
No już to był ostatni.
Lunchpads, one boy.
Nie, no wszędzie typy są. Pyk, pyk, cyk.
Ci mogę.
Dobrze mi idzie.
Punkty, let's go. Dobrze dobiłeś, dobrze dobiłeś. Let's go. Tak, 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 tak.
No, o, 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 punkty za killa, bardzo dobrze, od razu dobijamy, bo jesteśmy typowo spoconą piłkarą na arenie, tak, tak.
Tak, tak, od razu dobij.
Trzeba dobijać, bo się uduszę.
Tak, masz dwieście H P, ale dobij, dobij. O, o, tak, tak.
Nie, prawie mam strefę, prawie mam strefę.
Low, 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 maloła, maloła. Schodź, schodź.
Low, low, low.
Dobrze, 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 let's go, let's go, piąty frag.
Dobra, ale głowa! Ale wyrwał banie za dwieście.
Tak, tak, ale edit, ale edit. O, triple edit, pięć triple editów, what the fuck.
Bam.
O mój, o mój Boże, edit kurs na mordzie, edit kurs na mordzie.
Co się dzieje? Ale tu wyrwał banie.
Mongraal, Mongraal, o, o mój Boże, piętnaście fragów. Tak, tak, widzę, że jesteś spocony, boję się ciebie. Ty, ja raz miałem taką sytuację,
No. No zostawcie mnie, chamykidosy! No nie, nie.
to było w szóstym sezonie, że mnie wylogowało, wyrzuciło mnie z neta i dzięki temu zrobiłem Victory Royale, bo miałem tak jak Benek, tylko że mnie pod sam koniec tak wylogowało i nikt mnie nie mógł zabić.
No a mo możecie do mnie nie strzelać?
Dzięki temu dostałem punkty.
Ja nie mogę, ma.
To może teraz tak Benek będzie miał. Hmm? Może tak. Aj. Za dobry byłeś. Za dobry byłeś.
No nie, no zostawcie mnie!
Let's go.
Na mnie, byłem za dobry.
Dostała. To się przyzwyczai.
Ja kończę.
Dobrze, to dobranoc. Miłej rozgrywki, niech ci się aura śni w nocy. I Haze. Aura i Haze i kowbojka.
Ale punkty łatwiutko ukradł.
No, Calamity, Aura, Haze. Jeszcze Krystal, żeby ci się śniła. Żeby ci się śnił jeszcze Chun-Li, żeby ci się śniła. Właśnie Chun-Li jest brzydko. To żeby ci się śniła Aura, Haze, Calamity. Y, Sunstrider. A, rozłączył się. Jaki z niego kolega. Łatwiutko. Zaakceptuj porażkę. O. <laughs>
Trzy.